Cześć, cześć! Przed Wami recenzja bajeczki pana Macieja Stupery, osoby, której już z nami nie ma. Jest to Światło. Książka, już Wam pokażę, jest wydana w wydawnictwie Szmaragdowe Pióro. trzynastego października dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie jej premiera, czyli za trzy dni. No, ja się przy niej popłakałam. To była pierwsza chyba bajka w ogóle na świecie stworzona, gdzie ja się przy bajce popłakałam. Słuchajcie, no wydaje się, że to jest taka zwyczajna, albo może też nieść ogrom przesłań, które tylko nieliczni mogą ujrzeć. Ona opowiada, w jaki sposób powstało światło, a dokładniej jak doszło do tego, że w ogóle się ukazało. I głównym bohaterem jest tutaj słoń, który nie chciał dłużej patrzeć na krzywdę innych ludzi i stworzeń. To on przypomniał sobie, że kiedyś na świecie było widno, więc postanowił, że musi zrobić wszystko, żeby powrócić do tego stanu. I tu chcę przerwać, żeby zauważyć, że słoń jest zawsze brany jako postać, no wiecie, myśląca trochę mniej logicznie. On nie patrzył na innych, którzy każdego dnia robili to samo, nie myślał o swoich ograniczeniach, o wiecie, wielkim rozmiarze, o nieporadności, no bo tak jakie ma ręce, którą no może też posiadać każdy inny człowiek na świecie, tak? Nie zerkał na innych, tylko pognał ciągnięty przez swoje myśli, przez takie marzenia, żeby doprowadzić do tego, co pragnął osiągnąć. I to pokazuje, aby nigdy nie przejmować się opinią innych, by nie chwalić się swoimi planami, nie snuć domysłów, nie myśleć, co by było gdyby, tylko zwyczajnie działać. Iść w kierunku, gdzie ciągnie nas serce. Naprawdę, to było takie niesamowite, kiedy no, moje myśli poszybowały w kierunku nie tylko przeczytania tej książki, ale i zrozumienia właśnie jej przekazu. I, i ten koniec, totalny sztos. Naprawdę, wiecie, ja w ogóle zazwyczaj nie używam takich słów, <laughs> ale naprawdę pomysł na nią był po prostu genialny. Do tego te ilustracje, takie wyraziste, dokładnie ukazujące przykładowe myśli oraz problemy, które zostały opisane. Nie wiem czemu, ale ona otworzyła we mnie taką czułość oraz pewność tego, że istnieje wiele nieodkrytych talentów pisarskich, którzy być może z niepewności czy też strachu przed krytyką wciąż pozostają zamknięte w szufladzie. Niech więc każdy z Was, kto cokolwiek w życiu napisał bądź próbuje swoich sił w pisarstwie, ujrzy, że nie ma się czego bać. Weźcie przykład z tego słonia. Nie czekajcie na odpowiedni moment, gdyż czekając, wiecie, stoimy w miejscu, a nasz czas płynie. Dzisiaj jesteśmy, a jutro może nas nie być. Nieważne, za kogo się uważacie, czy nawet za słonia, czy szarą mysz. Idźcie tam, gdzie niosą was myśli, bo to jest wasz pomysł, to jest wasza dusza, to jest kierunek, który powinniście obrać. To takie wasze głębsze ja, a ono nigdy się nie myli. Przeczytajcie tą bajkę, bo naprawdę warto. Wiem, że będzie ich więcej w odstępie chyba miesiąca czasu, ale nawet się nie domyślam, co może się kryć w kolejnych dziełach tego autora. Także ja ze swojej strony bardzo Wam ją polecam. I trzymajcie się. Pa, pa!